Ta maszyna Blunder mega się przydała. I w końcu wszystkie kopie Dzielka zniknęły.
To jest jeden z naszych gadżetów. Teraz już się nie podzieli.
Tak, ale co z nim zrobimy?
Na mnie nie patrzcie! Większość futrzastych stworzeń boi się takich... O, o, no i już go uwielbiam! Zostanie moim pupilem. W bibliotece będzie teraz jeszcze fajniej z takim słodziaczkiem. Ciekawe, czy mają instrukcję obsługi.
Cóż, potrzebuję dużo wody oraz drzemek. No i drap go też pod brodą. Nie wierzę, że mówię ci, jak zająć się typkiem, który codziennie kradł mi lunch.
Wcale mu się nie dziwię. Tamale mamy są obłędne.
Obłędne! Mogę ci je kiedyś przygotować, jeśli chcesz.
Bardzo chętnie.
E, Minot? Wolałabym być twoją kumpelką niż rywalką. I tak w sumie przydałyby mi się korki z rozwiązywania zagadek.
A ja wolę dawać ci korki, niż być gościem, który nie wiedział, że jest twoim rywalem.